Nawet Prawo i Sprawiedliwość zaczęło pisać do Brukseli w tej sprawie, czyli wraca znane nam hasło ulica i zagranica. No nikt nie był większym krytykiem.
No na ulicach się nic na razie nie dzieje.
Były już protesty, panie pośle, i to nie jeden protest. Jeżeli pamiętamy, a niedawne to czasy, nie było większego krytyka ministra Ziobry niż pan premier Morawiecki, który absolutnie skrytykował to, co się wydarzyło w wymiarze sprawiedliwości. Inna sprawa, że pan minister Ziobro nazywał wtedy pana premiera Morawieckiego miękkiszonem. Przypomnijmy sobie protesty chociażby tu przy Sądzie Wojewódzkim na Francuskiej, to był rok 2018. Stali ludzie, protestowali przeciwko łamaniu prawa, przeciwko łamaniu konstytucji, przeciwko demolowaniu systemu prawnego przez Zbigniewa Ziobrę. I to, co dzisiaj się dzieje, to jest właśnie efekt tych działań. Nie zdawaliśmy sobie wtedy, nie zdawaliśmy sobie wtedy sprawy z tego, jak te decyzje ówczesnej większości parlamentarnej akceptowane przez prezydenta Dudę wpłyną na wymiar sprawiedliwości.
Ale które z tych działań były bezprawne?
Plus betonowanie wszystkiego, już nie mówię wysyłanie na karne zsyłki prokuratorów, którzy nie służyli Ziobrze, to wysyłaliście ich na drugi koniec Polski. Czy pan minister Ziobro no, w sposób jawny mścił się na prokuratorach, którzy działali w sprawie jego ojca. To już zostawmy to na marginesie. Absolutnie zabetonowaliście prokuraturę, zabetonowaliście wymiar sprawiedliwości.
Ale skąd?
Tak zabetonowaliście,
Ale sekundę, sekundę.
Sędziowie normalnie funkcjonują i normalnie orzekają w znakomitej większości.
Sekundę, panie pośle, moment.
tak jak zabetonowaliście media publiczne i dzisiaj to, co się dzieje, to jest po prostu przywracanie ładu prawnego i przywracanie tych instytucji, zabieranie ich Prawu i Sprawiedliwości i przywracanie ich społeczeństwu. Zobaczcie chociażby, jak dzisiaj wygląda telewizja publiczna. Przestała być tubą partyjną jednej partii i stała się telewizją, którą mogą oglądać wszyscy Polacy. Rozumie pan poseł wie, bo ogląda, ja oglądam.
To wszyscy zwolennicy Owsiaka. Tak wygląda teraz to.
Przestaliśmy
No.
tam słyszeć, wie pan, für Deutschland, für Deutschland, für Deutschland i że Tusk jest raz rosyjskim, raz niemieckim agentem. To było prawne działanie, to było okej, tego bronicie, tych pensji pana Adamczyka bronicie 1,5 milionowych, no tego bronicie, a tak naprawdę bronicie, no, bronicie własnych,
Ja za chwilę powiem, czego my bronimy. Niech pan powie, co wy robicie. A ja będę mówił, co my robimy i co żeśmy robili.
bronicie własnych interesów, ponieważ no, przeraża was to, chociażby co stało się z panem Wąsikiem i Kamińskim, i przeraża was to, że prokuratorzy tym razem niezależni, a niezależni od was, bo prokurator zależny, kumpel pana Ziobry, człowiek pana Ziobry, dedykowany tylko do tego, żeby pilnował interesów Prawa i Sprawiedliwości, postanowił sobie trwać w nieskończoność, bo tak wam się podoba. Nie, jeszcze raz przywracamy normalność, to odbetonowanie, rozbijamy ten beton i sądy, prokuratury mają służyć ludziom, a nie Prawu i Sprawiedliwości partii, tak jak to robili Wąsik z Kamińskim, wykorzystując służby specjalne nie dla państwa polskiego, nie dla społeczeństwa polskiego, tylko dla waszych interesów partyjnych.